Kolego dyrektorze, serdecznie dziękuję organizatorom za zaproszenie do udziału w sesji naukowej W poszukiwaniu tożsamości ruchu ludowego. Jestem szczególnie wdzięczny za powierzenie mojej osobie patronatu nad tym przedsięwzięciem. W pełni zdaję sobie sprawę z wagi i znaczenia tematu tej konferencji, zwłaszcza w dobie obecnych przemian form i treści życia politycznego w Polsce i w Europie. Z wielkim zadowoleniem przyjmuję też wszelkie inicjatywy podejmowane przez Ludowe Towarzystwo Naukowo-Kulturalne, Muzeum Historii Polskiego Ruchu Ludowego i Zakład Historii Ruchu Ludowego, łączące przeszłość, teraźniejszość i przyszłość myśli programowej Ruchu Ludowego, jej pielęgnowanie i rozwój. Historyczne doświadczenia ludowców są ważnym wyznacznikiem dla kształtowania bieżącej i perspektywicznej polityki Polskiego Stronnictwa Ludowego. Tożsamość i myśl programowa ruchu ludowego, podobnie jak w przeszłości, powinny wyrażać poglądy i koncepcje dotyczące całokształtu problemu państwa, formułowane z pozycji jednostki interesów wsi i chłopów z najważniejszymi interesami Polski w nowej sytuacji geopolitycznej w strukturach Unii Europejskiej. Z zainteresowaniem oczekuję na owoce dzisiejszych obrad w postaci publikacji pokonferencyjnej. Będę gorąco wspierał jej wydanie drukiem i jak najszerszą popularyzację wśród działaczy Polskiego Stronnictwa Ludowego z nadzieją na zapoczątkowanie szerokiej dyskusji na ten ważki temat. Wszystkim obecnym, w tym prelegentom i zaproszonym gościom, dziękuję za udział w konferencji i życzę pomyślnych obrad. Podpisał z koleżeńskim pozdrowieniem, z poważaniem Janusz Piechociński, prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego. I ten list chciałbym przekazać na ręce kolegi dyrektora, życząc owocnych obrad. Wszystkiego dobrego.